Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i dzisiaj ostatnie, może nie ostatnie, następne szybkie rozpaki, to bardziej będą takie lekkie prezentacje, bo tu rozpakować nie ma co, bo tak naprawdę opakowanie to tylko blister, a pokazujemy oczywiście NVIDIA TESLA, czyli akcelerator graficzny i serwerowy i do workstations i tak dalej. Karta jest w pełni pasywna, radiator jak widać ogromny, na całej no może odtąd dotąd, o taki radiator. Tutaj reszta to już, jak widać, może tak widać lepiej. Oczywiście od razu widzimy zasilania, szóstka i ósemka, mała łapka do podtrzymywania, do wyjmowania i tak dalej, bo pytacie, po co to jest. Czasem jest tak, że w obudowie jest wspornik taki, nie? Ale jak to jest serwer na ogół i jak karta stoi tak, to tam niepotrzebne, ale do wyjmowania jest łatwiej, bo karta jednak czasem, na przykład w przypadku Tytana, którego tam mam, Z, on się dość mocno grzeje, więc jakbyście tak potestowali kartę z godzinkę i tak chcieli ją złapać rączką, to tak potem trzeba pojechać, bo byście się poparzyli <laughs> na pogotowie. Naprawdę jest bardzo gorąco. Trzeba uważać. No. Backplate'a niestety nie ma, ale 12 gigsów jest. <laughs> Duży wylot, no bo wiadomo, to jest akcelerator, nie podłączamy go do monitora, bo niektórzy z Was pytają, jak to działa, jak to podłączyć. No masz kartę graficzną, to dokładasz, nie? No, tak to wygląda. Oczywiście TESLA K40. Dobrze to pokazuje? Dobrze. No. Taka prezentacja Tesli. Gdyby ktoś chciał, jeśli chodzi o ceny, to tak. Aha, ceny. Cena jej 27 było chyba, czy coś. Jakąś ostatnią cenę, co widziałem, chyba 14. A jaką ja mam za nią cenę? To jak jesteś na grupie, to wiesz, bo jest oferta wystawiona. No. W razie czego zapraszam na grupę. Prezentowaliśmy, rozpakowywaliśmy nie do końca, bym powiedział, że to jest rozpakowanie NVIDIA TESLA K40. No, K40, może tak pokażemy, żeby było fajnie widać. I tu TESLA, i tu K40. O, niech będzie. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, cześć. Jedna sztuka oczywiście, więc kto pierwszy, ten lepszy. Więcej nie będę miał na razie, więc nie wiem, co tym, żebym miał. Więc jakby ktoś był zdecydowany, zapraszam.